O kurwa, nie, flashuj do mnie. No jeszcze 950 golda, a, ale donejcik.
Zajebiście.
Ale donejcik leciał jeszcze od Dariusa, dzięki Darek. Darek łowca szparek, no.
Szczęśliwy jesteś, Seba, cieszysz się?
Takie pieniądze od Darka dostałem.
No tak, dba o biednych. Rządowy agent.
Aha. To po co kurewki Drake'a pilnujecie? Po coś ty się tam, kretynie, stepował na środek linii w pięciu?
Nie wyzywaj, Seba.
On się na środek mida stepował w pięciu typa.
No, jakbyś ty tak nigdy nie zrobił, no. <coughs> Zdarzy się zabawę <laughs> najlepszym.
No nie, bo nie mam całe szczęście TPK jak gram, nie?
No, ale jakbyś mógł.
I tak bym się nie stepował.
A, tam sobie pierdolisz. Esa, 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 esa.